Witam wszystkich, jest i bojownik. Chyba mu tu pasuje samemu. Przytył, wyrósł, płetwy mu się wydłużyły. Ma o wiele dłuższe płetwy niż jak był w akwarium z wszystkimi. No pięknie on wygląda. Czasami się stroszy, tak znaczy stroszy się. Potrafi rozłożyć wszystkie płetwy. Jest naprawdę fajnie to wygląda. Ostatnio jak ślimak był na przedniej szybie, no to właśnie się tak rozłożył ładnie. I wtedy właśnie zauważyłem, to było parę dni temu, że mu płetwy podrosły. One takie są białe na końcówkach. E, ja myślałem, że to pierwsze jakaś jest pleśniawka, coś. A to okazało się, że one po prostu rosną. E, robią się coraz dłuższe. Także bardzo mu tu pasuje. No prąd jakiś tam wody jest z tego filtra tutaj, ale on jest bardzo malutki. Jaki miałem problem? Mam nadzieję, że to już się pozbyłem tego problemu. Zaczęły mi obumierać roślinki i krewetki mi kity odwaliły. Nie wiem dlaczego. E, obniżyłem temperaturę, wyciągnąłem pięćdziesiąt procent wody. E, parametry wody były ok. Nie wiem, nie wiem, nie wiem dlaczego. Może za dużo toksyn. E, no także wyciągnąłem pięćdziesiąt procent, zamieniłem. Na razie wygląda wszystko ok. Jeszcze są te kupy ślimaków. E, bardzo dużo tych kup było na początku, bo ten ślimak był pierwszy tutaj. To musiał zjadać mnóstwo rzeczy. Także powyciągałem te kupy i na razie wydaje mi się, że jest coraz lepiej. Jest czystsza woda. Zobaczymy, za tydzień jeszcze troszeczkę odciągnę. E, odciągnę, w sensie ściągnę ten syf. O, widzicie? Tu się na przykład zbiera. Ściągnę ten syf i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Miałem jakąś rybkę dorzucić, żeby tam ruszała, ale stwierdziłem, że nie. I chyba dobrze zrobiłem. No, nie mogę go wam pokazać w tym momencie, bo nie chcę się rozłożyć, ale naprawdę jest e, ładniejszy. Zmieniłem mu dietę na mięsną. Zmieniłem mu dietę na mięsną. Już wam pokażę, co mu daję. Dwa, trzy robaczki, dosłownie dwa, trzy robaczki dziennie dostaję, dostaję coś takiego. Bloodworms, robaki krwi, czy jak to tam przetłumaczyć. Eee, krwie robaki w wolnym tłumaczeniu. To są suszone robaki. I wrzucamy sobie po prostu dwa, trzy robaki. Na początku nie chciał jeść. E, był przyzwyczajony do płatków, ale no wiecie, głód dopadł, no to zaczął wcinać.
I powiem Wam szczerze, że naprawdę wygląda dużo lepiej niż jak był w akwarium ze wszystkimi rybkami. E, wygląda bardzo zdrowo, bardzo zdrowo. Płetwy piękne, jak on je rozłoży, to pięknie wygląda. Bardzo mi się on podoba. E, mało tu się dzieje w akwarium, ale naprawdę fajnie jest sobie popatrzeć z sofy. Jak chcecie e, przyjechać po pracy i się uspokoić, to rzucacie spojrzenie na to akwarium i normalnie jest... Od, ra- od razu Was uspokaja. No, nie, niewiele się tu dzieje, jest ta rybka fajna, ładna, przykuwa uwagę, korzeń też robi robotę. E, mam nadzieję, że jeszcze roślinki wy, wybujają do góry. O, sorry, chciałem Wam pokazać, jak wybujają. I będzie to robiło naprawdę fajną robotę. Odbija mi się wszystko, sorry. Odbija mi się wszystko, co jest za mną. Jeszcze się nie zrobiło super ciemno, słoneczko teraz wychodzi. E, byłem podlać pomidory w szklarni i teraz po prostu siadłem przy akwariach. Zaraz tutaj wrzucimy jakieś jedzonko i, i tyle. Dobra. E, dajcie łapkę w górę. Mam nowe projekty, mam nowe pomysły. Czekam, aż mi się zwiększą subskrybenci, czyli wy. Dziękuję za subskrybowanie, widzowie. I, i co? I no coś się dzieje, coś nagrywam, bardzo mi się to podoba. E, chciałbym mieć większe możliwości. Może kiedyś będę miał. Na razie to są takie, wiecie, wiecie, przemyślenia. Co tu robić, jak tu robić. E, tak jak mówię, mam akwarium, uczę się, mamy nowe rybki, mamy nowe ślimaki, e, zjadają mi roślinki itp. Zaraz Wam pokażę wszystko w, w drugim akwarium. I uczę się na błędach, uczę się na YouTubie, uczę się na książkach, uczę się gdzie tylko mogę i powiem Wam, że ta wiedza e, może w nazwach słabo, jak to wszystko się nazywa po polsku, po angielsku. Ja mieszkam w Anglii w tym momencie, także to jest po angielsku. E, uczę się też po polsku, nazw rybek i wszystkiego i jest to, nie jest to skomplikowane, ale no zapomina się, zapomina się dla takiego zielonego, zielonego akwarysty, tak jak ja, no to, no to wszystko proces jeszcze dochodzi do tego rodzina, praca, także mało czasu. No ale przypuszczam, że wy wszyscy macie mało czasu na hobby. No może ktoś ma więcej czasu, no to jest super. Ja kiedy mogę, to robię. A tych hobby mam trochę, mam ogród, mam akwarium. Patrzcie, jak to wygląda. Rany Julek, ale fajnie, nie? Dobra, <clears throat> nie zawracam kopary, bo się rozgadałem. E, dajcie suba, dajcie, dajcie komentarz i dajcie palec w górę albo w dół. No, jak ktoś lubi dać w dół, to też, też coś się dzieje na kanale i za wszystko dziękuję.